Witam Cię, Michale.
Witam.
Masz ważną informację o paszportach tak zwanych covidowych, na których się znajduje kod Q R. Właśnie o ten kod, o tym kodzie porozmawiamy, prawda?
Tak jest. To są raz, że paszporty covidowe, a obecnie jest wypuszczona aplikacja, o której możemy poczytać na stronie internetowej pacjent kropka gov kropka p l. Aplikacja nazywa się Zaszczepieni. Ma umożliwiać sprawdzenie, czy ktoś jest zaszczepiony, czy nie. Już na stronie możemy przeczytać, że ta aplikacja sprawdza ważność i poprawność tego kodu Q R. I co ten kod Q R w ogóle zawiera? Zawiera nasze podstawowe dane osobowe, takie jak imię, pierwsza litera nazwiska, data urodzenia oraz okoliczność, czy osoba ta została zaszczepiona, czy nie została zaszczepiona.
A PESEL?
Nie zawiera PESEL-u. Nie. W każdym razie już czytamy w regulaminie funkcjonowania tej aplikacji, że pokazywanie komuś tego kodu Q R jest jednoznaczne z wyrażeniem przez nas zgody na to, żeby osoba ta przetwarzała nasze dane osobowe zawarte w tym kodzie Q R, czyli te wszystkie dane osobowe, o których przed chwilą mówiłem. Oznacza to, że obecnie kina, restauracje, organizatorzy eventów czy imprez sportowych, wszystkie osoby, którym będziemy ten kod Q R, takie jest baseny, pływalnie dokładnie, wszystkie osoby, którym będziemy ten kod Q R pokazywać, będą miały dostęp i będą mogły przetwarzać nasze dane osobowe zawarte w tym kodzie Q R.
Baseny?
Dlatego już pomijając sam fakt legalności i zasadności dokonywania tej segregacji sanitarnej obywateli, należy zauważyć, że należy ostrożnie podchodzić do tej aplikacji, żeby gdzieś nie przekazać naszych danych osobowych osobom, które nie powinny mieć dostępu do takich danych po prostu.
No, dziękuję, Michale, że o tym wspominasz, bo to no, dla niektórych ludzi jest bardzo ważne. No, niektórzy to jednak lekceważą, ale warto o tym wiedzieć. No, dzięki.
Proszę bardzo.